Czołem, czołem! Mówi do Was Taczewski. Witajcie na moim prywatnym kanale. Jak zwykle, na samym początku pragnę Was poinformować, drodzy widzowie, czy Ty, drogi widzu, że jeżeli nie obchodzi Cię to, co mam do powiedzenia teraz, nie lubisz mojego intro i totalnie cały początek Cię nigdy nie interesował, to tutaj gdzieś pojawi się napis, gdzie możesz się przenieść w czasie i oglądać już właściwą treść y, dzisiejszego porównania. Y, w opisie pod spodem od wielu już odcinków też umieszczam segmenty, gdzie konkretnie co możecie znaleźć, mm, więc nie ma z tym większego problemu. Te odcinki nie są nagrywane, żebyście oglądali je ciurem, chyba że sprawiają Wam przyjemność.
Tak.
Wracając do meritum, dzisiejszy odcinek, dzisiejsze porównanie Leathermanów, o czym mogę już powiedzieć, bo i tak żeście przeczytali tytuł. Dzisiejsze porównanie miało być pierwszym odcinkiem na tym kanale. Jak wieść gminna niesie, jak już nieraz tłumaczyłem, oglądałem na kanale E D C kiedyś u Marka i chyba jeszcze Michała, któregoś Michała, oglądałem film z porównania dwóch tuli, yy, ponieważ szukałem jednego dla mojego brata, miał być Rebar, skończyło się na bohaterze, jednym z bohaterów dzisiejszego odcinka. I no niestety na tym filmie było mało widać. I gadkę Marka bardzo lubię, wszystko to, co opowiadał, było bardzo fajne, ale oglądanie tego było nieprzyjemne, ponieważ chłopaki jeszcze nie mieli budżetu, to był start ich kanału i nagrywali w bardzo słabych warunkach oświetleniowych. Dlatego w mojej małej czaszce zrodziła się myśl, żeby nagrywać podobne rzeczy i pokazywać je w sposób jak najbardziej pełny i jak najdokładniejszy, tak żeby ewentualny nabywca mógł y, wybrać dobrze, mógł zobaczyć, jak to wygląda, mógł sobie zwizualizować, jaki to ma rozmiar mniej więcej. I mało tego, chciałem też opowiedzieć o takim sprzęcie, nie tylko E D C-owym, będzie też technologiczny, o czym się przekonacie. Chciałem Wam też opowiedzieć o czymś, o wadach, zaletach, o użytkowaniu, nie robić jakiejś pełnej recenzji, bo tego się nie da zrobić przy takim sprzęcie. Chciałem Wam po prostu opowiedzieć z życia, co danego sprzętu czy danego urządzenia dotyczy. Dlatego dzisiaj pojawi się porównanie, które miało być pierwszym odcinkiem. Nie było, bo był Victorinox. I po wielu zapowiedziach, w długim czasie, kilku kolejnych nagranych odcinkach, dzisiaj wreszcie się pojawia, a porównywać będziemy prawdziwych dwóch tytanów. Najdroższy sprzęt, jaki, jakiego używam, najdroższy sprzęt, jaki kiedykolwiek był w tym, na tym kanale. Tym bardziej, że we dwójkę to już naprawdę spora kasa i to spory wydatek. Dlatego uważam, że trzeba jak najlepiej Wam to pokazać, bo kupno czegoś takiego, takiego tula też jest sporym wydatkiem. I dzisiaj do starcia tytanów, gdzie tytan jest nieprzypadkowy, stanie Leatherman Surge oraz król multitooli Leatherman Charge.
Zaczynamy klasycznie, czyli od wymiarów, wagi i materiałów, z jakich zostały zbudowane obydwa toole. I zacznijmy od materiałów. Uważam, że wymiary i waga będą za chwilę. Po mojej prawej, a po waszej lewej będziecie widzieli to, co dotyczy Leathermana Charge'a. Nie wiem, czy będę tu wrzucał specyfikację, bo ostatnio się okazało, że nie była za bardzo potrzebna i efekt lepszy był bez niej. A tutaj, jeżeli już będzie coś na temat Leathermana Surge. Oczywiście będę je trzymał w dłoni, jeżeli byście potrzebowali, będziecie je widzieć i będziecie wiedzieć, o co chodzi. Zaczynamy od większego i starszego modelu, czyli od Leathermana Surge. Leatherman Surge zbudowany jest praktycznie w całości ze stali czterysta dwadzieścia H C, czyli High Carbon. Jest to zwykła stal, nierdzewna, nie rdzewieje od patrzenia jak niektóre węglówki, natomiast jest to stal w miarę tania, szybko się tępi, jeżeli chodzi o nóż, i szybko się w miarę ostrzy. Do tego, jeżeli już byście chcieli się spytać, to są tu jeszcze podkładki, które wykonane są z fosforobrązu i to jest chyba wszystko, co moglibyśmy powiedzieć o tych materiałach. Jest to, jeżeli chodzi pod względem materiałów, średnia półka, a nawet zwykła, niska, mo-, można by było powiedzieć półka, chociaż nie ma takiej w toolach od Leathermana. Jest to, można powiedzieć, średnia półka w Leathermanie. Materiały tutaj to nic fantastycznego, nic ponad normę. Natomiast tutaj, w Leathermanie Charge, mamy już do czynienia z czymś lepszym. Po pierwsze, jest to oczywiście stalowy szkielet i zapewne jest to stal czterysta dwadzieścia H C. Jednak okładziny tego toola to już tytan. Tytan prawdziwy, nie chiński, który jest zbudowany z aluminium. Prawdziwy tytan. Yy, oczywiście podkładki też są z fosforobrązu i na dodatek taką wisienką na torcie, ostrze, gładkie, nieząbkowane, zbudowane jest tutaj z super stali proszkowej, czyli S trzydzieści V. Warto tutaj nadmienić, że oba toole zbudowane są w ten sam sposób, to znaczy mają jakby trzy rodzaje narzędzi, o czym powiem zaraz, ale zbudowane są w ten sam sposób, nie należą do innych kategorii toolowych i raczej są z tej samej generacji. Yy, na przykład w odróżnieniu od Supertoola trzysta, Rebara czy nie wiem, Skeletoola. Są to inne zupełnie toole. Te są bliźniaczymi konstrukcjami, różniącymi się rozmiarami, wagą i materiałami użytymi do zbudowania ich. Jeżeli już jesteśmy przy wadze, warto nadmienić, że ten toolowy gigant waży trzysta trzydzieści pięć gram. Odpowiedzialne za to są oczywiście rozmiary i stal, która jest tutaj, y, dominującym, absolutnie dominującym materiałem. Natomiast Leatherman Charge waży prawie sto gram mniej, bo waży dwieście pięćdziesiąt dwa gramy, jest dużo lżejszy. Tak samo jak i rozmiar, tak samo i tytan sprawia, że jest to lżejsze narzędzie. Jeżeli zaś chodzi o długość i szerokość, to długości, y, złożona długość, y, Leathermana Surge'a to sto piętnaście milimetrów, natomiast Leatherman Charge mierzy sobie równe sto milimetrów.
Oba toole grubości, bez żadnych dodatków typu klipsy, typu inne rzeczy, mają jakieś dwa centymetry, czyli dwadzieścia milimetrów. Jest to dość sporo, ale uważam, że umożliwia odpowiedni chwyt. Jeżeli już jestem tak dokładny i chciałbym wszystkie ważne dane i bardzo ważkie dane wymienić, to warto dodać, że prawie osiemnaście centymetrów mierzy sobie od początku do końca kombinerek rozłożony do kombinerek tool, ponieważ kombinerki to jest podstawowa, jak wiadomo, platforma, są to kombinerki z rozszerzeniami. Natomiast Charge ma trochę ponad szesnaście, jakieś szesnaście i trzy, szesnaście przecinek trzy centymetra długości od końca ramienia aż po końcówkę kombinerek. No, różnica w wielkości jest duża, zobaczycie to zresztą na przebitkach. Przechodzimy zatem do kombinerek, czyli do najważniejszego narzędzia, jakie w tych Leathermanach jest. Taka była filozofia. Jeżeli nie wiecie, co za Leathermanami i za multitoolami stoi, zapraszam do odcinka o Surge'u. Tam dowiecie się czegoś więcej na temat historii i pierwszego multitoola, jaki w ogóle powstał. Oba te toole mają kombinerki płaskie, z tym, że w Surge'u te kombinerki są wydłużone. No, trudno się dziwić, skoro jest to większe narzędzie. Do tego mają kombinerki uniwersalne tak zwane. No i y, oczywiście większa powierzchnia jest też w Surge'u. Do tego jest przecinak do drutu i do drutu twardego. To wszystko jest w tej osi tutaj, y, jakby w tym miejscu przed osią kombinerek. Wszystkie narzędzia są tutaj dostępne i przecinaki do drutu są wymienne. Jest to fantastyczna rzecz. W ogóle Surge był chyba pierwszym toolem, który to miał. Nie jestem dokładnie pe-, do, do końca pewien, ale chyba tak. Charge teraz jest nazywany Charge'em Plus, czyli właśnie dlatego ze względu na te wymienne przecinaki do drutu. Kosztują one parę złotych, jak się wykruszą, jak się złamią, wyszczerbią, można je samemu wymienić, nie trzeba chodzić na gwarancję ani nigdzie odsyłać, więc świetna rzecz. Można też mieć w zapasie, jeżeli pracujecie akurat kombinerkami dużo i bierzecie tylko toola, no to można mieć w zapasie zawsze ze sobą. Jeżeli chodzi o Charge'a, to by było wszystko, yy, biorąc pod uwagę kombinerki i wszystko, co z nimi związane, natomiast w Surge'u jest trochę więcej. Oczywiście dla obu narzędzi trzeba by było wziąć jeszcze pod uwagę ściągacz do izolacji, no ale ja nie jestem elektrykiem, nigdy nie użyłem ściągacza do izolacji, nigdy nie byłem zmuszony. No jak wiadomo, wywiad z elektrykiem się nie udał.
Ja byłem elektrykiem wysokich napięć, a tu sobie dorabiam do renty, bo cienka renta.
Jednak Surge oferuje ciutkę więcej. Dlaczego? Ponieważ ma zaciskacz do izolacji i yy, przecinak do drutu wielożyłowego. Tutaj za osią kombinerek. Pokażę Wam to na przebitkach. Znajdują się te dwa narzędzia za osią kombinerek. Myślę, że w Charge'u od biedy dałoby się zrobić podobne rzeczy. Też za osią kombinerek i nikt by y, chyba nie płakał z tego powodu. Natomiast w specyfikacji napisane jest dokładnie, że są to dwa narzędzia więcej. Oczywiście jeżeli idzie o kombinerki, takim krótkim podsumowaniu tego bloku, no to kombinerki, y, jeżeli chodzi o jakość wykonania, na pewno wygrywa Charge, a jeżeli chodzi o moc, siłę, ilość narzędzi, wygrywa na pewno Surge.
Dalej przechodzimy do narzędzi wyciąganych jedną ręką, otwieranych jedną ręką, bądź narzędzi, do których mamy dostęp bez otwierania toola. Jak to sobie nazwiecie, to już Wasza rzecz. Noże, które są otwierane jedną ręką, mają dziurkę jak w Spyderco, raczej szczelinkę, jeżeli już, ale są bardzo podobne w otwieraniu jak w Spyderco czy jak w Victorinoxach, tych dużych, przy pomocy dziurki, nie ma tu kołka. Narzędzia, tak jak wspomniałem wcześniej, są blokowane na liner locku, więc nie ma problemu, że Wam się to na ręce gdzieś tam zamknie i spowoduje Wam ucięcie palców i kalectwo do końca życia. Na spokojnie musielibyście się mocno do tego przyłożyć. Mamy tutaj ostrza płaskie, yy, ostrza nieząbkowane, które są o profilu drop point, takim nawet chyba dość klasycznym profilu drop point, z takim dość mocnym kłujem. Oba te ostrza, bo one są identyczne, różnią się tylko długością, są niepełne płaskie, na pewno są to niepełne płaskie, są dość grube u samego grzbietu, dlatego no, nie ma obawy, że Wam się to od razu coś tam złamie. I teraz tak, yy, ostrze w, w Surge'u ma bliżej do ośmiu centymetrów, a ostrze w Charge'u ma bliżej do siedmiu centymetrów. Dlaczego? Bo ostrze w Surge'u to prawie siedemdziesiąt dziewięć milimetrów, natomiast ostrze w Charge'u to prawie siedemdziesiąt cztery milimetry długości i to tyle. Natomiast warto tu wspomnieć jeszcze o tym, z czego zbudowane jest ostrze w Charge'u, ponieważ w Surge'u wiadomo stal czterysta dwadzieścia H C, a tutaj jest S trzydzieści V. Jeśli idzie o odporność na ścieranie, o to, która stal jest droższa, która jest lepsza i która jest super, hiper, ekstra, no to czterysta dwadzieścia H C ma polot do S trzydzieści V mniej więcej taki jak garbus do nowego Mercedesa. Kolejne ostrza, które tutaj są, to są ostrza ząbkowane, służące do cięcia pasów i lin, z tym, że z tymi pasami bardziej y, ufałbym Charge'owi. Dlaczego? Ponieważ on ma prócz y, zwykłego ostrza ząbkowanego dodatkowe ostrze, znaczy dodatkowy hak dołączony do tego ostrza, jakby wycięty ten hak, jako przecinak do pasów czy mm, ostrze do pasów. No, podejrzewam, że tnie całkiem nieźle. Nigdy go nie używałem, nigdy go też nie ostrzyłem. Jeżeli byście chcieli go ostrzyć, to tak jak każde ostrze ząbkowane na pręcie. I teraz przechodzimy do takiej skomplikowanej rzeczy, ponieważ yy, narzędzia dodatkowe, jakie tutaj mamy, to pilnik z piłą do cięcia metalu, pilnik do metalu i piła do cięcia metalu oraz piła do drewna. I w Charge'u by było to już wszystko. Natomiast w Surge'u piła do drewna, piła do metalu i pilnik razem, znaczy piła do metalu i mm, piła do drewna, to są oddzielne narzędzia, które są wymienne. Tracimy przez to jakiś centymetr długości, co w pile ma bardzo duże znaczenie. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to obejrzyjcie mój film na temat trekkera, tam Wam wyjaśniam, dlaczego to jest tak świetny nóż, yy, bushcraftowy między innymi, bo jest tam tak długa i yy, mocna piła. Natomiast tutaj tracimy jakiś centymetr tej piły, ale projektanci stwierdzili, że lepsza byłaby modułowość niż długość. No i dzięki temu możemy sobie te narzędzia wymieniać, dzięki czemu mamy jeszcze jedno dodatkowe narzędzie.
Jeżeli chodzi o samo to gniazdo, warto tutaj zauważyć, że na przykład polski maker jak Melon robi do tego narzędzia, do tego gniazda i myślę, że w miarę ogarnięty ślusarz albo ktoś, kto w miarę wie, jak obsłużyć parę maszyn w warsztacie, też będzie umiał sobie dodatkowe narzędzia do Surge'a zrobić i na, na przykład je nosić ze sobą, co jest świetną opcją. Oczywiście pilnik i piły są zamienne i są dodane w zestawie z Surge'em, więc warto o tym pamiętać. W Charge'u to już wszystko, natomiast w Surge'u mamy jeszcze killer feature, według mnie. Killer feature, czyli nożyczki. Bardzo duże, mocne, ostre jak diabli nożyczki, które są najlepszymi nożyczkami w ogóle we wszystkich multitoolach, scyzorykach i tak dalej, i tak dalej. Są genialne i tutaj Surge jest bezkonkurencyjny. Są to tak prawie duże nożyczki, jak sugerowałby Tool. Znaczy jak sugeruje Tool, są to naprawdę duże nożyczki i są fantastyczne w użytkowaniu. Są też dokładne, więc nie ma biedy. Lepsze nożyczki są już tylko pełnowymiarowe, zwykłe nożyczki, które są tylko nożyczkami. Natomiast tutaj nie ma lepszych nożyczek, jakie bym kiedykolwiek spotkał w jakimś małym urządzeniu. Nigdzie, ani w Victorinoxach, ani w Toolach innych, ani nigdzie indziej. Te nożyczki są sztosem i będę to zawsze powtarzał. Co do nożyczek, warto jeszcze zapamiętać, że nożyczki te do, blokują się dopiero po ich otwarciu, czyli liner lock łapie dopiero wtedy, kiedy je otworzycie, ponieważ są złożone zawsze, kiedy je wyciągacie z toola. Przechodzimy teraz już do trzeciej grupy narzędzi, które wymagają otwarcia multitoola, żeby ich używać, i te narzędzia są według mnie, niektóre przynajmniej, najmniej potrzebne, a wręcz zbędne. Przechodzimy zatem do nożyczek, skoro byliśmy przy nożyczkach. No i nożyczki z Leathermana Charge'a. Mniejsze niż nożyczki w Victorinoxie. W dziewięćdziesięciojjednomilimetrowym scyzoryku. Porównam Wam je, zresztą już chyba porównywałem w samej recenzji, porównam Wam je y, z Victorinoxem dziewięćdziesięciojednomilimetrowym, zobaczycie, jak to wygląda i jak wyglądają słabo przy nożyczkach od Charge'a. Naprawdę wolałbym zrezygnować z tego pilnika i mieć tam pełnoprawne, pełnowymiarowe nożyczki tutaj w tym, a pilnik mieć taki malutki i nie przeszkadzałoby mi to. No ale to już utyskiwać będę na samym końcu, zawsze na to utyskuję i, i koniec. Prócz tego mamy śrubokręty płaskie. I teraz tak. W Surge'u są dwa bezsensowne, nie wiadomo po co, komu potrzebne, duże, płaskie śrubokręty. Są naprawdę duże, bo ten największy jest większy niż w Charge'u, a ten mniejszy jest trochę mniejszy niż w Charge'u. No, powiedzmy, że tak, jest od małego do dużego to jest y, Surge, Charge, Surge. Tak. Małe z Surge'a, duże, średnie z Charge'a i duży śrubokręt z Surge'a znowu. Nie wiem, po co są te śrubokręty płaskie, one się zupełnie nie przydają i już zaraz Wam powiem dlaczego, ale są totalnie zbędne. Są grube, więc jeżeli już byście mieli coś podważać albo coś, to jeszcze okej, ale do wkręcania czegokolwiek, chyba śruby okrętowej to tylko na jakimś Titaniku, ale, ale na naszych nowych holownikach to raczej nie. Dlaczego te płaskie śrubokręty są bez sensu? No bo oba te multitoole, czy wielonarzędzia, jakbyście chcieli po polsku powiedzieć, mają zestaw bitów. Po jednym już od razu włożonym w środku. Charge dostaje taki zestaw, który omawiałem w poprzednim odcinku i tak jak omawiałem w poprzednim odcinku, możecie sobie dokupić zestaw rozszerzony, który ma czterdzieści dwa narzędzia. Są oczywiście też mniejsze, są z przedłużkami zestawy i tak dalej, i tak dalej. Możecie sobie poszukać, mnogość jest tych rozwiązań. Natomiast tych bitów jest tyle, jest ich taka mnogość, jest taki wybór w końcówkach do y, obu tych Leathermanów i nawet przedłużek do tych Leathermanów, że bezsensownym jest wkładanie kawałka wyrżniętej blachy, który udaje ten śrubokręt płaski. Po co to jest? Wiem, że płaski to jest najbardziej uniwersalny śrubokręt, no ale te nie są uniwersalne do niczego. Jeszcze ten mały Surge'u to jak cię mogę, mógłbym się nie czepiać, bo w miarę wygląda i naprawdę można by go jeszcze było użyć, chociaż mi się nigdy nie zdarzyło, bo używam bitów. Mój brat tak samo. Ale no, oba te śrubokręty płaskie są bez sensu, znaczy w obu urządzeniach. Bity zastępują wszystko. Torksy, heksy, pozi, płaskie, Philipsy i tak dalej, i tak dalej. Zupełnie jest bez sensu używanie tych tutaj śrubokrętów. Nie będę już na nie utyskiwał. Natomiast są jeszcze potrzebne narzędzia, czyli otwieracz do puszek i konserw z urządzeniem do ściągania izolacji. Czy mi się wydaje, że to jest drugi raz to samo? Też nie wiem, czy działa, bo nigdy na tym nie ściągałem izolacji. Oczywiście otwieracz do puszek zawsze przydatny, konserwę otworzyć sobie turystyczną, czy paprykarz szczeciński, którego niestety twórca zmarł wczoraj. Yy, też zawsze dobrze otworzyć. Smakuje najlepiej na powietrzu, a jeszcze lepiej przy ognisku wieczorem. No i otwieracz do butelek też wiadomo, zimny, czarny napój jest moim ulubionym
Możesz wybierać, czy wolisz Pepsi czy Colę. To piosenka, nie reklama, więc nie zdradzę, co wolę.
yy, latem, szczególnie z butelki szklanej. Nic tak jak ze szkła nie, nie smakuje. No bo wiadomo, szkło to też najlepszy przyjaciel chemika. No więc te narzędzia są przydatne. Przydatne też jest w Surge'u szydło, takie pełnoprawne, potężne szydło, naprawdę ostre. Myślę, że nie jedną skórę, nie jeden kij możecie tym przewiercić. W środku jest też dziurka, więc jest to pełnoprawne szydło, nie rozwiertak, tylko szydło. I tutaj bardzo przydatnym narzędziem w Charge'u jest mikronarzędzie, czyli ten drucik, o którym Wam mówiłem, który jest albo Philipsem, albo jest płaskim, małym śrubokrętem. Przydaje się do wszystkiego. O, o rozkręcanie komputerów, zmiana bezelu w G-Shocku, czy rozkręcanie go, nie wiem, yy, wymiana jakichś tam małych śrubek, rozkręcanie jakichś tam małych gniazdek, yy, okularów. Bardzo wiele zastosowań, a ludzie uważają, że to jest bez sensu. W tym, jak się zastanowić, to cały tool mógłby być bez sensu, jeżeli się nic nie robi. Jeżeli się robi, to już jest sens. Oczywiście te wszystkie narzędzia są, które Wam powiedziałem, są blokowane backlockiem, tak jak już Wam mówiłem, czyli takim małym przyciskiem trzeba go wcisnąć i wtedy się odblokuje. I na tym samym backlocku trzyma się też narzędzie, które możecie włożyć do takiej małej szczelinki. W obu toolach jest taka mała szczelinka. Ta szczelinka przewidziana jest albo na kółko do kluczy, chociaż przy Surge'u Wyobrażam sobie, że można tylko łańcuch do tego założyć i traktować jako maczugę, albo y, bardziej normalną rzecz, czyli klips. Jeżeli nosicie w spodniach jako na przykład folder tula, no to jest ok. A ja na przykład klipsa używam jako dodatkowego zabezpieczenia, nie wiem, w nerce, czy na pasku, czy w jakimś tam organizerze taktycznym. Także yy, zawsze na klipsie jest to bardziej pewne. Jeżeli już przechodzimy do podsumowania, warto było tu by tu wspomnieć, że według producenta Surge ma dwadzieścia dwa narzędzia, a Charge ma ich dziewiętnaście, czyli przewaga Surge'a jest tutaj większa. No ale to wynika z tych samych kombinerek i z wymiennego, z wymiennego gniazda jakby na pilnik i na piłę do drewna. Warto tu zauważyć, że oba te narzędzia mają dwadzieścia pięć lat gwarancji, to takiej naprawdę świetnej gwarancji, bo jak zaniesiecie ze złamanym ostrzem, to Wam powiedzą, no to Ci może wymienimy, albo prawie na pewno Ci wymienimy, ale jak zwykle zwracam uwagę i błagam i apeluję, dbajcie o to. Naprawdę, to, że coś jest wołem roboczym i coś ma pracować, to nie znaczy, że nie można o to dbać. Raz na jakiś czas wypada przeczyścić, wypada naoliwić, wypada tego nie wrzucać do wody i trzymać tam pół roku, wypada też dbać o to i nie może bez, bez przesady, bo są też maniacy, którzy nigdy w życiu by nie pozwolili, żeby mu się ryska na tulu pojawiła, ale no dbajcie i używajcie, bo to, bo to po to jest. Wracając już do meritum, bo znowu odbiegam. Co do zestawów. W Surge'u dostajecie tylko wymienny pilnik. Znaczy pilnik i piłę, zależnie co jest założone tutaj do tego bitu, w środku do tego gniazda, to dostajecie tylko to. I to jest wszystko. No i torbę, jak kupicie, wiadomo gdzie. A tutaj y, dostajecie większe, większy zestaw. W tym zestawie dostajecie kaburę yy, i muszę się przyczepić do kabury, bo kiedyś, nawet na kanale E D C, kabura była, co z tego, że Made in China, mimo że oba toole są Made in U S A, była Made in China, czy Made in China, czy P R C albo P R C, yy, no to kabura była skórzana. I ja wiem, że wytrzymała bardziej jest kabura parciana, czy to jest kordurowa kabura. To jest chyba parciana kabura, więc jest bardziej wytrzymała, odporna na wodę i tak dalej, ale produkt premium bardziej, a to jest produkt premium, to byłaby skórzana, więc trochę się przyczepię, że zmienili, pocięli po kosztach, mimo że cena tula urosła, ale o cenie to też za chwilę. Do tego dostajecie ten mały zestaw bitów, klips i do tego dostajecie kółko do kluczy. I to jest wszystko, bo klips i kółko do kluczy też parę złotych kosztują, co mnie strasznie dziwi, bo to kawałek blaszki wygięty. I też w miarę ogarnięty ślusarz, tak samo jak z tym wejściem do Surge'a, będzie w stanie zrobić sobie takie kółko do kluczy, czy taki klips samemu sobie zrobić w domu. No to jest świetne w tych urządzeniach, nie? Że się da samemu coś dorobić. I teraz cena. No i tu jest już gorzej. Surge kosztuje jakieś cztery i pół stówy i ta cena się raczej nie zmienia. Czy to dużo, czy to mało, to zależy od waszego nastawienia i budżetu.
Ja uważam, że jak za taki tool z taką możliwością rozszerzeń i narzędzi, z taką gwarancją, nie są to katastrofalne pieniądze. Wiadomo, że jakby kosztował trzy stówy, to każdy by był bardziej zadowolony, no ale cła, waty, ściąganie tego ze Stanów, dystrybucja, sklep musi marżę zarobić, producent musi marżę zarobić na tym, co zrobił i ze swojego pomysłu i każdy musi z czegoś żyć, więc rozumiem tę cenę. Tu jest w pełni zrozumiała cena. Natomiast tu macie dwie wersje Charge'a i tak jak już mówiłem, jest wersja aluminiowa i ona wtedy to ostrze, super ostrze ma ze stali cztery, o to nie to ostrze, to to ostrze, czterysta dwadzieścia, nie, sto pięćdziesiąt cztery centymetry, to jest wtedy to ostrze i to też jest super stal, ale w międzyczasie, w biegu lat i z upływem czasu niestety są nowe, lepsze, znaczy stety są nowe, lepsze i sto pięćdziesiąt cztery centymetry już tak super nie wygląda i nie jest taką hiper ekstra starą stalą, a kiedyś było. Yy, dlatego jeżeli Wam nie zależy tak na tytanie i na tym S trzydzieści V, to A L, wersja A L Charge'a jest lepsza, jest dużo rozsądniejsza niż wersja T T I. Ponieważ wersja T T I ostatnio widziałem za ponad osiemset złotych. Biorąc pod uwagę, że jest to rozszerzenie wersji Wave'a po prostu z okładzinami, yy, z tytanu albo z aluminium zamiast zwykłej stali i że dostajecie zestaw, cena jest absurdalna. Widziałem obniżki też na siedemset i tak w okolicach siedmiuset złotych Charge'a T T I kupicie i, i ja uważam, że to jest cena, która jest ok. Ja w tamtym roku dostałem tego, ten egzemplarz i on kosztował tam chyba siedemset pięćdziesiąt złotych i to jeszcze było do przyjęcia, ale ponad osiemset złotych, gdzie to już się zbliża do osiemset pięćdziesięciu, cena jest z czapy. Nie wiem, skąd oni to wzięli i czemu to tak ma być. Yy, absolutnie za takie pieniądze bym Charge'a nie kupił. Jeżeli zaś idzie o zasadność Charge'a, to tak jak zawsze Wam mówiłem, wersja aluminiowa jest mądrzejsza, a najmądrzejszy to jest w ogóle Wave. Wave jest cięższy trochę, natomiast będzie dużo tańszy i wolę mieć ciężej w kieszeni i ciężej w portfelu, jakieś trzy stówy, bo Wave kosztuje tam poniżej pięciuset złotych. Nawet jak kupicie duży zestaw bitów, ten, który pokazywałem w ostatnim odcinku, będzie się bardziej opłacał. Dlatego jestem gorącym zwolennikiem Wave'a, mimo że nie widzieliście tu tego porównania. Ale kiedyś się zjawi. Który z nich bym osobiście wybrał? Jeżeli bym miał dostać i tylko bym mógł wybrać z tych dwóch, to oczywiście wybrałbym Charge'a. Dlaczego? Nie ze względu na jakość materiałów, ze względu na rozmiar. Dla mnie Charge, nawet gdyby był zwykłym Wave'em, jest lepszy pod względem wymiarów i wagi. Nie jest tak ciężki, nie uprzykrza mi życia, nie ciąży mi w kieszeni, spodnie mi nie spadają, plecak mi nie ciąży. Jest ok. Charge jest dla mnie bardziej do mojej ręki. Mój brat, że jest większy, jest niedźwiedziowaty, dostał Surge'a, bo jest po prostu większy. Dla niego te sto gram w plecaku więcej, czy tam gdziekolwiek, nie robią mu różnicy, więc dostał Surge'a, poza tym ma siłę w łapie. I tu Wam muszę też zaznaczyć, że jak weźmiecie oba, rozłożycie, to ten się nie zegnie, przynajmniej od mojego, a ten trochę się zegnie, więc To też nie są hiper, ultra, super, mega, giga,
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy.
kryptonitowe, adamantiowe narzędzia, które nic im nie zagrozi. Jak coś kosztuje osiem stów, też to można zepsuć. Muszę to złożyć. Wybrałbym absolutnie Charge'a. Jeżeli byłby tu zamiast tego Charge'a Wave, to też bym go wybrał. Natomiast jeżeli ktoś Wam dał Surge'a, to absolutnie jest to fantastyczny tool. Genialny. Nożyczki wymienne, yy, piła z pilnikiem, jest to genialny tool. I uważam, że y, jest to najlepszy tool, który jest dużym toolem. Najlepszy. Nie znajdziecie lepszego. Super Tool trzysta bardzo mocno mu ustępuje, mimo że jest idiotodporny Super Tool trzysta, ale ten jest wygodniejszy w użytkowaniu. Do tego ma spory zapas mocy. Jeżeli potrzebujecie toola do schowka w samochodzie, ma leżeć w domu w szafce, że jak w razie czego coś trzeba będzie przykręcić, skręcić mebel z żółto-niebieskiej sieci ze Szwecji, yy, sieci meblowej, yy, albo jak będziecie potrzebowali, nie wiem, mieć to w skrzynce z narzędziami, czy gdzieś tam w plecaku nawet, to jest to fajny, fantastyczny tool. Do noszenia na co dzień, no nie wiem, jak jesteś wielkim chłopem jak Marek z E D C, no to spoko, to wtedy bezproblemowo możesz nosić tego toola. Jak robisz coś i twoja praca typu na przykład szycie ze skóry, majsterkowanie, grzebanie w drewnie, chociaż tego się nie robi toolem, ale no coś takiego nie wymaga jakiegoś prawilnego zestawu narzędzi, który zawsze będzie lepszy od ich dwóch, to weź sobie Surge'a. Jeżeli masz kupić zestaw narzędzi taki prawilny, prawdziwy, legitny i duży, no to wiadomo, że toole to nie jest to.
Łosie, jelenie.
Jeżeli codziennie do pracy jeździsz z narzędziami w samochodzie, to no to nie, to nie kupuj multitoola, bo ci nie jest potrzebny. To jest sprzęt E D C-owy, sprzęt pierwszej linii, albo ostatniej linii, albo ostatniej szansy. Natomiast jeżeli masz kupę kasy, nie szkoda ci, lubisz dobre materiały, bo masz nóż od Hermana, albo nie wiem, od yy, Kornalskiego masz nóż i one wszystkie są M trzysta dziewięćdziesiąt stal tam jest i jest zrobiony jeszcze damast jakiś, albo nie wiem, coś takiego. Masz dużo półkowników yy, myśliwych na ścianie. Półkowników, czyli takich noży, które leżą na półce. Yy, na ścianach, na półkach masz dużo takich noży i naprawdę lubisz bardzo dobre materiały, trwałe, które są praktycznie nie do zdobycia w tych tańszych wersjach, no to bierz Charge'a. Jeżeli natomiast masz mniejszy budżet, a nie chcesz mieć takiej gigantycznej wagi, to bierz Wave'a. Z tych dwóch ja osobiście Charge'a, ale Surge niczym nie ustępuje, nawet w pewnych aspektach jest lepszy. Po prostu jest trochę słabiej wykonany, z gorszych materiałów i to wszystko. Surge jest fantastyczny, więc wybór należy do Was i do Waszych preferencji. Charge, król multitooli. Z królem się nie dyskutuje, nie?
I to by było na tyle. Przechodzimy już do takiego ostatecznego podsumowanka i takiego pożegnanka, jak piszą na Donaldzie, więc jeżeli podoba Wam się to, co robię, no to możecie udostępnić ten film komuś, wysłać. Jeśli ktoś ma problem zakupowy i ma problem z wyborem, to oczywiście chętnie pomogę. Nawet można do mnie w wiadomości prywatnej napisać, a gdzie? Możecie mnie znaleźć na Twitterze, możecie mnie znaleźć na Instagramie, jeśli lubicie zdjęcia sprzętu. Myślę, że w miarę nawet dopracowane zdjęcia sprzętu. To też tam znajdziecie te zdjęcia. Dużo tam publikuję ostatnio, więc zapraszam. Wpadajcie do mnie na kanał, wpadajcie na DoPotęgi, na którym coś się zaczyna wreszcie dziać. Na fanpage DoPotęgi też możecie wpaść, wszystko Wam podlinkuję pod spodem. Zostawcie też łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, no już jestem na YouTubie, to pewne konwenanse muszę wypełniać. I tyle. Do następnego razu, a tymczasem nie pozostaje mi nic innego, jak tylko powiedzieć Wam. Pozdrawiam!